I bardzo proszę pana starostę o wręczenie dyplomów za uczestnictwo w konkurencji. Zapraszam także, proszę także o wręczenie upominków. Zapraszam pana Wojciecha Siwego z firmy A I F O i pana Rafała Pisarka z firmy Karel również o wręczenie upominków. Jeszcze raz wielkie brawa dla naszych zawodników. Rafał Duda, Oskar Kwiatkowski, Mikołaj Majdanik i Krzysztof Żurek. Chwila dla fotoreporterów, póki mamy wszystkich zawodników.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy na chwilę zawodnikom, bo na scenę teraz zaprosimy serdecznie na środek pana Wojciecha Migdała i Sebastiana Karwasińskiego, członków jury, którym również chcemy serdecznie podziękować. Wielkie brawa! Wielkie brawa, bo bez jury, bez naszych ekspertów konkurencja nie mogłaby się odbyć. Pan Wojciech przygotował całe zadanie konkursowe, czuwał nad jego przebiegiem wspólnie z panem Sebastianem. Była z nimi również pani profesor doktor habilitowana inżynier Beata Niezgoda-Żelazko, która niestety nie mogła dzisiaj z nami tutaj być, ale również wielkie, wielkie brawa. Szanowni Państwo, czas przejść do najważniejszego momentu i poznać wyniki ekscytującej wczorajszej rywalizacji. Mam wielką przyjemność ogłosić, że złoty medal w konkurencji chłodnictwo i klimatyzacja oraz bilet do polskiej kadry na Euro Skills Gdańsk dwa tysiące dwadzieścia trzy zdobywa minimalną różnicą punktową. Tutaj o szczegółach pewnie jeszcze zawodnicy będą mogli się dowiedzieć u jury. Wygrywa Krzysztof Żurek z Bochni. Zapraszamy tutaj na scenę i bardzo prosimy panią prezes, pana starostę.
Tutaj panowie eksperci też was zapraszamy tutaj. Będzie wręczenie medalu, to jest taka ważna rzecz. To jest kolejny medal.